Ojoj, oj, oj, ojoj, ojoj, oj, ojoj, co tu się stało? O kurde, jaka bójka normalnie, jak w szkole, <laughs> na korytarzu. O kurde, oho. Siemka, ja jestem Kozak i witam was bardzo serdecznie w nowym filmie na moim kanale. Dzisiaj będziemy oglądać sobie gniewne chwile w piłce nożnej, ale na samym wstępie strzelcie łapeczkę w górę, subskrypcję, link do tego materiału w opisie. Standardowo jest to film TKHD, wbijajcie do niego. Ale my już zaczynamy. Okej, także co my tutaj mamy? Ogólnie ten odcinek będzie najbardziej chyba hardkorowy. Dobra, kogo my tutaj mamy? Dzeko i Pepe. Pepe tutaj powinien dostać czerwoną, ale czy to się stanie, bo to było bardzo niesportowe zachowanie. Tutaj Dzeko bardzo ucierpiał, ale Pepe powinien dostać czerwoną kartkę. No patrzcie, co się stało. No, nie wyglądało to jakoś... No, ale po prostu powinien dostać kartkę Pepe. Przejrzyjcie sobie, co on tutaj zrobił. On mu coś zrobił w twarz. I co dostał? Żółtą kartkę. Myślałem, że dostanie czerwoną. O! Jaka bójka, kurde. Jak na szkolnym korytarzu normalnie. O kurde, ojojo, jak tutaj niebezpiecznie się zrobiło. Mendel i Messi tutaj się pobili. I czerwona kartka dla Messiego? Co? Tutaj Mendel powinien dostać czerwoną. Ten Menel, za przeproszeniem. <laughs> Nie no, ale dlaczego Messi dostał czerwoną kartkę? A no, dobra, w sumie teraz, no Messi chyba. No, to było bardziej Messiego wina. No, to było bardziej Messiego wina. No i czerwoną kartkę dostał. I wyleciał z boiska. No niestety, tak bywa, tak bywa. O kurde, to było grube. Bramkarz popchnął Mbappé. Nie wiem jeszcze, kto to był, co to był za bramkarz. Nie widziałem nazwiska na koszulce. O, Neymar tutaj. I wtedy miał jeszcze śmieszne włosy strasznie. <laughs> Dobra. I co tutaj się stało? No, wybił. Mbappé chyba wybił piłkę i on go popchnął. Coś takiego. Nie wiem do końca, co się stało. To za szybko to się po prostu stało. I co ten bramkarz dostał? Nie wiedziałem, co dostał. Okej, co teraz się stanie? Co to jest? On symuluje. On chyba symulował. Ronaldo mu nic nie zrobił chyba. Ale go... Oj, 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 to jest groźne. Ale go uderzył z plaskacza. <laughs> Czerwona kartka dla Portugalczyka. Chyba. Tak? To chyba Ronaldo dostał chyba czerwoną.
<laughs> Jeszcze takie coś robi, wiecie, coś o koszulkę tak robi. Nie, pierwszy raz to widzę u Cristiano Ronaldo. Co on zrobił? O kurde. Ja! Rzucił butem w trenera. Chyba, z tego co rozumiem. Chyba tak. O kurde. Grubo. Grubo, grubo. Powiem wam. Okej, i co tutaj się dalej stanie? Dobra, tutaj widzimy, gracze Romy są dosyć wściekli. <laughs> Dobra, i co tutaj dalej się stanie? Okej, dobra, nie wiem, co tam się dalej stało. Dobra, kolejna akcja. Toni Kroos podaje tutaj. Co się stało? Co to się stało? O kurde, Ramos, ale Ramos to jest brutal. Ramos to jest brutal, on wszystkich fauluje. Jeżeli tak uważacie też, dajcie znać w komentarzu, będę przypinał serduszka. Okej, tutaj jeszcze Messi tutaj chciał mu <laughs> dolać. <laughs> Tutaj sędzia musiał przybiec i rozdzielić ich. No jak są takie bójki, takie dosyć niebezpieczne akcje, no to tak trzeba. Okej, kolejna akcja to jest chyba Barcelona gra. Tak? Nie, Borussia z Paris Saint-Germain. Marquinhos tutaj się pcha. Oj, Neymar tutaj bardzo groźnie upadł i tutaj powinna być żółta kartka właśnie dla niego. O, ale teraz brzydko. O kurde. Co tu się stało? I czerwona kartka. Słusznie, bo to było bardzo głupie zagranie gracza Borussii Dortmund. Tutaj jeszcze Dzeko grał, to jest Dzeko chyba i on grał jeszcze tak. Dzeko i on grał w tej masce, no bo on coś tam miał uraz mózgu czy coś takiego. Nie wiem, jeżeli wiecie, co miał Dzeko, dlaczego nosił tą maskę, to dajcie znać w komentarzu, jeżeli ktoś wie. Dobra, to było chyba dawno temu właśnie, bo... Ale dobra, nieważne. Lecimy, muszę tutaj komentować kolejne sytuacje. Dobra, Sterling tutaj wjechał i on upadł. Okej, także musiałem zastopować, bo siostra mi wbija do pokoju już któryś raz z rzędu, ale dobra, mniejsza z tym, lecimy dalej. Dobra, tutaj co teraz mamy? To Messi, on jeszcze ma długie włosy, więc to było dawno temu, to było jakieś 7, 8, 8, nie wiem, 8 lat temu jakoś tak chyba. Nie wiem, czy tu jeszcze Ronaldinho gdzieś nie ma. No, Puyol jest, no, więc to było dawno temu. Tutaj bardzo, tutaj niebezpiecznie się zrobiło. Takie właśnie często się zdarzają takie sytuacje gniewne na boiskach właśnie. No bo to jest sport. Sport jest brutalny. <laughs> Że tak powiem. Dobra, tutaj... O kurde, co tu się stało?
<gasps> Jo, ej, to jest najgrubsze chyba w dzisiejszym odcinku. Żeby zawodnik zbiegł z boiska i uderzył z bara trenera. <laughs> Ej, to było już... To jest zarazem brutalne i śmieszne zarazem. Naprawdę, to jest grube. Ten odcinek jest gruby, więc zostawcie łapkę w górę. Jeżeli będzie tutaj... Dawajcie. Ja wierzę w was, naprawdę ja w was wierzę. 20 łapeczek w górę. Ja w was wierzę, zróbcie to. Ja myślę, że jesteśmy w stanie to zrobić. Bo to, co się dzieje w tym odcinku, jest naprawdę chore. Okej, co tutaj dalej się dzieje? Włochy z Niemcami tutaj grały. Tutaj Kroos, tutaj coś się... Coś, Lahm, Ozil, Podolski tam chyba też był. I tutaj żółta kartka, tylko dla kogo? O kurde, ale tutaj teraz ktoś tam Kroosa popchnął, że tak powiem. Tylko czekaj, to było... Dobra, nieważne, nie wiem, co tam się dalej stało. Dobra, kolejna sytuacja, to Barcelona i Real Madryt grali chyba. Tak jest, Ronaldo tutaj, Umtiti sfaulował Ronaldo. Czerwona kartka dla Cristiano Ronaldo za symulowanie? To za symulowanie chyba było, nie? Ja myślę... A, dobra, reklamka, także widzimy się po reklamce. Okej, jesteśmy już po reklamce. Cristiano Ronaldo wyleciał z boiska, oglądając czerwony kartonik. Rzadko widzę, że Ronaldo, Messi czy tam jakiś inny znany dobry piłkarz dostaje czerwoną kartkę. Rzadkie zjawisko, prawda? Okej, co tutaj dalej się stanie? Iniesta i Ronaldo. Tutaj. No i tutaj kolejna bójka. Nie, <laughs> nie wierzę w to, ale dzisiaj są grube rzeczy na tym odcinku. Pique tutaj coś i Pepe zrobili chyba. Ronaldo tutaj. Dobra, także wiem, nie do końca obejrzałem, ale jeżeli chcecie kolejny podobny taki odcinek, no to strzelcie pod tym odcinkiem łapeczkę w górę. Powiedzmy 11 łapek w górę równa się kolejny taki odcinek. Podoba mi się nagrywanie takich odcinków. Dajcie znać, czy wy lubicie oglądać takie filmy. Pod poprzednim odcinkiem 9 łapek w górę. Miało być 10, ale no, zaliczę wam. No i nagrywam kolejny taki odcinek. Właśnie teraz nagrałem i już będziemy go kończyć w zasadzie. Sorry, że nie obejrzałem do końca, ale po prostu jest to dłuższy odcinek niż wczorajszy, ale naprawdę mi się spodobało oglądanie tego. Więc jeżeli chcecie drugą część Gniewnych Chwil w piłce nożnej, to strzelajcie łapki w górę, piszcie komentarze dla zasięgu. No i powoli też cieszę się, że suby wzrastają, bo w ostatnich dniach mam suby na minusie. Spadło mi ze 189 subskrypcji na 181, a już jest 185. Mega Wam dziękuję za to, że oglądacie mnie. Bardzo Wam dziękuję po prostu. Dobra, także ja już kończę ten odcineczek bez przedłużania. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję. No i co? Trzymajcie się, cześć!